Optymalizowanie wszystkiego o jeden procent w Twoim biznesie, w Twoim ekosystemie pozyskiwania klientów jest ekstremalnie ważne. Dlatego tak bardzo ja naciskam moich klientów na to, aby optymalizowali o pół procent, o jeden procent każdy element lejka sprzedażowego albo całego ekosystemu. Dlatego ja zawsze staram się udoskonalać, optymalizować o jeden procent chociaż jeden element każdego dnia w moim lejku sprzedażowym. Teraz o co tutaj chodzi? Czym jest w ogóle optymalizacja? Dlaczego to robimy i tak dalej? Przecież Max, możemy stworzyć po prostu lejek sprzedażowy, go puścić, jak pozyskuje nam klientów, jest wszystko cacy, jest zajebiście. Ym, nie. Chodzi o to, że jeżeli ty chcesz skalować się, chcesz pozyskiwać klientów więcej, lepszym kosztem, czyli mniejszym kosztem, lepszy to jest mniejszy, wiadomo, e, uczciwa cena to za darmo, ale jak, o co, o co chodzi, tak? Czyli procentowe optymalizowanie, tak? O optymalizowanie. Hop. E, tutaj widzę, że mi tutaj nie, niezłe P wyszło na początku, ale procentowe optymalizowanie. O co chodzi? Już Ci tłumaczę. Teraz wyobraź sobie taki system pozyskiwania klientów, który być może jest Ci znany, być może nie, ale mamy reklamę na Facebooku, na Facebooku, tak? Czyli mamy na niebiesko Facebook, jest tutaj reklama z angielskiego ad. Reklama wideo, reklama statyczna, e, może być to obojętna jaka reklama, nie ma to znaczenia, tak? Następnie to, co mamy, to mamy, załóżmy, lejek na wideo sales letter, czyli mamy tak zwany taki opt-in. Opt-in, tutaj sobie zapiszę. Mamy opt-in, no i później jak osoba potem przejdzie przykładowo z, kliknie w reklamę, przejdzie na opt-in, no to załóżmy docelowo przechodzi gdzie? No przechodzi wiadomo na tak zwany V S L page, czyli V S L strona. Zaraz omówimy sobie, czym ta każda z tych stron jest, ale przechodzi na tą stronę, no i później ma opcję, że się po prostu, e, umówiona, umówiona rozmowa, tak? To jest przykład. Umówiona rozmowa. I dajmy to na zielono, bo każdy chce mieć umówioną rozmowę, wiadomo, e, jest tak najbardziej przyjemna rzecz, jak, ci, jak widzisz na Slacku ci wpadają powiadomienia, e, umówionej rozmowy, albo dostajesz powiadomienie z Zapiera, nie ma to znaczenia, albo po prostu wchodzisz, widzisz pełny kalendarz, to jest fajne uczucie, tak? Ale o co tutaj konkretnie chodzi? Zobacz. Jeżeli robimy reklamę, e, czysto statystycznie, nie mówię teraz, że te procenty są prawidłowe czy nie są prawidłowe, mówię mniej więcej, jak to powinno wyglądać, to się różni od branży, nie bierz tego, to jest tylko przykład, ok? To jest bardzo ważne, żebyś zrozumiał, że to jest tylko i wyłącznie przykład. Jeżeli mamy reklamę, wydaliśmy przykładowo tysiąc złotych, tysiąc złotych, nadeszły straszne czasy, naszą reklamę wyświetliło, wyświetliło tylko dziesięć tysięcy osób, tak? Tylko dziesięć tysięcy osób. Albo, albo po prostu dziesięć tysięcy osób, nie ma to znaczenia, tak? dziesięć tysięcy osób zobaczyło, e, naszą reklamę. Mieli takie oczy. Takie, takie oczy. I załóżmy, że zdecydowało się w nią kliknąć jeden procent ludzi. jeden procent ludzi.
Zobaczyło dziesięć tysięcy osób, jeden procent nią kliknęło, czyli można powiedzieć, że na opt-inie w dużym skrócie co się wydarzyło? No, żeby tutaj Ci nie skłamać, przeszło tylko sto osób. sto osób. Tak? E, czym jest opt-in? Opt-in to jest taka strona, gdzie mamy swój po prostu nagłówek. O, ale tu jest duży ten tekst, sekundę, żeby... Ojej, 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 ojej. Mamy tutaj tak, jest nagłówek, nagłówek, potem mamy tak zwany podnagłówek, ewentualnie mamy wielki przycisk, nie wiem, kliknij tu, aby odebrać trening, tak, wideo. No i potem oczywiście nic więcej nie ma i się wyświetla potem pop-up, czyli jest imię, e-mail, ewentualnie numer telefonu, tak. Numer telefonu to jest takie trochę niebezpieczne w Polsce, bo dużo ludzi prosi o numer telefonu i bardzo mało ludzi daje poprawny numer telefonu, a jak widzi numer telefonu, to podaje potem zły adres e-mail. Oczywiście to można obejść, ale to nie jest takie proste, szczególnie w tym lejku. I osoba musi tutaj go wpisać, żeby otrzymać przykładowo do, do konkretnego, wiesz, do konkretnej strony dostęp, tak? Ja Ci może pokażę tutaj, e, przebitka będzie za chwilę, jak to wygląda u mnie, tak? E, Jesteśmy właśnie na stronie mojej opt-ina i tutaj widzimy e, tak zwany disclaimer, czyli dla kogo jest ta oferta skierowana. Następnie widzimy tutaj nagłówek, czyli obietnicę, którą po prostu będziemy przedstawiać w filmie na następnej stronie. No i widzimy tutaj jeszcze tak zwany subheadline, czyli podnagłówek, tak? Z kolei tutaj mamy odbierz trening, klikamy, imię, nazwisko, e-mail i e, tak to wygląda u mnie na stronie opt-in page. No i zobacz, sto osób weszło na tą stronę, ok, fajnie, sto osób weszło, ale tylko przedostało się na tą stronę czterdzieści osób. No i jest nam smutno, bo tylko czterdzieści osób, no jeju, jest tutaj dobrze, to jest ile? trzy, no to dobrze jest, osób, osób, tylko czterdzieści osób, czyli czterdzieści podzielić na sto, to mamy tutaj tylko, że jest czterdzieści procent, tak? Ok, czterdzieści procent to jest sporo. To jest naprawdę dobry wynik, bo około powinno być dwadzieścia do trzydziestu procent, jeżeli masz fajną ofertę i tak dalej, ale to jest czterdzieści procent osób, które weszło, tak? Czyli straciłeś, straciłeś sto sześćdziesiąt zainteresowanych osób, zainteresowanych osób, straciłeś. No i czterdzieści procent osób weszło, no i potem załóżmy, że umówiło się tylko dziesięć procent z nich na rozmowę, tylko dziesięć procent, tak? No bo e, obejrzało, część osób wyszła z twojego V S L-a, e, część, część nie i tylko dziesięć procent osób się umówiło na rozmowę, to są cztery, ale najgorsze jest to, że przyszły tylko trzy osoby. Albo nawet tylko dwie osoby przyszły, czyli połowa osób się pojawiła na tej twojej rozmowie. No i teraz, zanim przejdziemy dalej, to Ci powiem jeszcze, czym jest strona V S L. Strona V S L to jest taka strona, e, tutaj to przedstawię fajnie, gdzie w dużym skrócie jest ten sam nagłówek, Nagłówek, już tam napisał normalnie. E, subheadline, czyli podnagłówek. Ja wolę po angielsku pisać, jest łatwiej. Subheadline. Potem mamy nasz piękne, piękne nasze wideo sprzedażowe albo nasz sales page, czyli sam tekst. E, potem mamy tutaj umów się na rozmowę i ewentualnie case study albo coś, co będzie budować pilność, war-, wartość tej rozmowy i tak dalej. I znowu umów się na rozmowę, tak? Czyli e, umów się na rozmowę, U R, umów się na rozmowę. No i jak, jeżeli osoba przykładowo obejrzy ten film, na, na, na to wejdzie czterdzieści osób, no to część osób wyjdzie od razu, część osób obejrzy dwie minuty twojego filmu, część o-, osób obejrzy cały, część osób, osób obejrzy połowę i się umówi i tak dalej. Z czterdziestu osób cztery się umówią. Czysto hipotetycznie. Em, I tutaj mamy pierwszy wstęp w naszym filmie. Ok, mamy to. Mamy, wiemy, że przy wydatku, przy wydatkach tysiąc złotych na reklamę mamy dwie, roz-, dwie osoby na rozmowie, tak? Czyli wydajemy tysiąc złotych, no i mamy tutaj dwie osoby na rozmowie, które się pojawiły. Dodatkowo też wiemy, że, e, nasz close rate, czyli procent ilość sprzedanych naszych usług, współprac, programów i tak dalej, wynosi dwadzieścia pięć procent, bo jesteśmy, jesteśmy w tym całkiem nieźli, na zimnym ruchu, jedna na cztery osoby od nas kupuje. I to wiemy, że na podstawie stu innych rozmów, że na sto, na sto rozmów kwalifikowanych dwadzieścia pięć osób kupiło, czyli wiemy, że to jest dwadzieścia pięć procent, tak? Czyli, czyli wiemy, że potrzebujemy średnio czterech rozmów, żeby sprzedać je-, jednej osoby, jeden klient. Tak? Jeden, jeden k, jeden klient. Potrzebujemy średnio czterech osób, czyli tutaj nie mamy jeszcze pewności, ale jeżeli po prostu wydamy tutaj dwa tysiące złotych, tak, dwa tysiące, oto wiemy, że będą cztery osoby, no i po prostu domkniemy jedno, jedną sprzedaż. Jeżeli nasza oferta kosztuje cztery tysiące złotych, tak, cztery K, oto w dużym skrócie po prostu zarabiamy i mamy R O A S dwa. Ale wywalmy to wszystko do, do, do kosza, wywalmy to wszystko do kosza, bo już mam nadzieję, że to zrozumiałeś, wywalmy to do kosza. Tutaj przejdę sobie przez to i na spokojnie wywalę, żeby to łatwiej zrozumieć. Ale teraz sobie wyobraź, że Ty możesz każdego dnia albo każdego tygodnia optymalizować każdy element o jeden procent. O tylko jeden procent. Zobacz. Czyli załóżmy, stworzysz reklamę i wydasz, e, tysiąc osób, e, tysiąc złotych, ale będziesz miał dotrzeć do dziesięciu tysięcy osób, tak? Ale twoja reklama będzie przykładowo dwa razy ciekawsza i dwa razy więcej osób w nią kliknie, tak? Załóżmy, że z, nie będzie jednego procenta tutaj, tylko to, co się wydarzy, to przejdziemy tutaj na dwa procent. Czyli w dużym skrócie, jak to jest, możesz zauważyć już dedukcją, em, tak naprawdę pojawi się tam dwa razy więcej osób na, na stronie opt-in, czyli tu nie będzie sto osób, tylko będzie dwieście. Czyli w dużym skrócie, jak tu będzie dwieście osób, ale my ulepszymy minimalnie opt-ina, zmienimy, będziemy testować testy A B, czyli zrobimy, że będziemy testować, czy ten nagłówek działa lepiej, czy ten działa nagłówek lepiej, czy może te kolory lepiej działają, czy te kolory lepiej działają, czy może ten przycisk jest zły, bo przykładowo coś tam, e, i tak dalej. Będziemy, będziemy, będziemy to testować, jest wiele, czy wrzu-, wrzucimy jakieś zdjęcie case study, albo napiszemy jako, jakoś inaczej i się okaże, że te, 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 tutaj po prostu nie będzie czterdzieści procent, ale będzie czterdzieści siedem procent.
czterdzieści siedem procent to jest bardzo dobry wynik, żeby nie było, tutaj czysto hipotetycznie. Czy czterdzieści siedem procent, czyli w dużym skrócie, żebym się teraz nie pomylił, sobie zrobię na ekranie czterdzieści siedem procent razy, ym, tutaj mamy dwieście osób, to mamy dziewięćdziesiąt cztery osoby, zobacz. Nie mamy czterystu osób, mamy dziewięćdziesiąt cztery osoby. To sobie też skreślę to, tak? I skoro wiemy, że mamy dziewięćdziesiąt cztery osoby, to być może my możemy poprawić nasz V S L minimalnie, możemy jakoś inaczej zrobić początek, możemy zbudować inaczej historię, możemy inaczej to ułożyć i tak dalej. I tu się nie zrobi dziesięć procent, a będzie czternaście procent, ok? czternaście. Czyli z dziewięćdziesięciu czterech osób razy, jeżeli nie pomylił, dziewięćdziesiąt cztery osoby razy czternaście procent, tak? To jest trzynaście przecinek sześć. O, to i brzydko to wyszło, po prostu to zmażę. Cześć, sekundę. Hop, hop, hop. Ja, boy. Dobra. Nie ma tutaj czterech ani dwóch. Tutaj mamy ym, trzynaście osób średnio. I skoro wiemy, że się pojawia nam pięćdziesiąt procent osób, tylko pięćdziesiąt procent osób się pojawiało nam, to możemy wprowadzić tak zwaną optymalizację nurtowania przed rozmową. Możemy wprowadzić przykładowo optymalizację tego, że będziemy do tych osób dzwonić, wysłać es em esy, wprowadzimy high level oprogramowanie, wiele jest możliwości i się okaże, że nie będzie, nie będzie pięćdziesiąt procent się tutaj osób pojawiało, tak to jest przykładowo pięćdziesiąt osób, oj, coś się wydarzyło. Nie będzie tutaj w tym miejscu pięćdziesiąt procent, tak, S U R, czyli show up rate, czyli że jedna osoba na dwie się pojawia. Nie będzie tego, bo my to poprawimy, że będzie tutaj przykładowo sześćdziesiąt procent, minimalnie więcej. I tutaj możemy zrobić teraz, że trzynaście razy sześćdziesiąt procent, oj, sekundę, trzynaście razy sześćdziesiąt procent, to mamy siedem przecinek osiem osoby, czyli zaokrąglamy do ośmiu osób. osiem osób. Mamy osiem osób i wiemy, że sprzedajemy na poziomie dwudziestu pięciu procent close rate, czyli wskaźnik domknięć sprzedaży, czyli na sto osób sprzedamy dwudziestu pięciu osobom, które są kwalifikowane. I wiemy, że te osiem z ośmiu osób jest kwalifikowane, to mamy dwie sprzedaże. Dwie sprzedaże. Ale co jeśli my tutaj podciągniemy minimalnie to na trzydzieści trzy procent? Bo się nauczymy lepiej sprzedawać, będziemy lepiej to przedstawiać w sekwencji właśnie mailowej i tak dalej. Zbudujemy ba-, większy, większą pilność, zbudujemy ekosystem, samowystarczalny system sprzedażowy, tak? Oto wiemy, że jak tutaj zrobimy sobie osiem, osiem razy trzydzieści trzy procent, to mamy zero przecinek dwa przecinek sześć. Czyli można powiedzieć, że sprzedamy dwóm, trzem osobom. Raz tak, raz tak. I jeżeli my sprzedamy tutaj dwóm, trzem osobom, w dużym skrócie, to my zrobimy, załóżmy te, tym dwóm osobom razy cztery tysiące złotych. Tak dobrze już widzisz, to jest osiem tysięcy złotych zarobione przy wydatkach na reklamę tysiąc. Ale coś mogę Ci powiedzieć, że jak tutaj podzielisz sobie osiem tysięcy Na tysiąc, skreślimy sobie ładnie, tu mamy osiem R O A S, czyli wzrost inwestycji. Coś Ci powiem, że możesz optymalizować o, na początku o procent, o może dwa procent i tak dalej, testować rzeczy. I potem możesz każdego następnego tygodnia o zero przecinek trzy procent, a potem możesz o zero przecinek dwa procent i możesz optymalizować, optymalizować, aż będzie ściana, ale będzie ściana, w której będziesz miał R O A S cztery, ale przy wydatkach reklamowych pięć tysięcy miesięcznie, dziesięć tysięcy złotych miesięcznie i tak dalej. Coś ci mogę Ci powiedzieć, że możesz po prostu optymalizować o jeden procent każdy element w odpowiedni sposób i nie zarabiać dwa razy więcej z wydatków na reklamę, ale zarabiać osiem razy więcej. To jest tak proste. Z tym Ci dzisiaj zostawiam. Jeżeli chcesz skomentować coś, coś tutaj porozmawiać, komentarz, możesz zostawić subskrypcję, jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy i ewentualnie polubić ten film. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Trzymaj się i cześć.